Jako fizyk, czy lubisz te chińskie te powieści science fiction Problem Trzech Ciał? Jak ocenić?
Bardzo. Jestem wielkim fanem książki, całej trylogii Problem Trzech Ciał. Jako naukowiec mogę powiedzieć, że nie ma lepszej książki, przynajmniej jej się nie spotkałem, która w tak wierny i też tak precyzyjny, obrazowy sposób ilustruje wpływ nauki na życie nasze, zarówno na poziomie całej cywilizacji globalnym, jak i na wpływ na życie pojedynczych ludzi. Też bardzo dobrze odwzorowuje sposób myślenia naukowców. Sposób myślenia bohaterów tej powieści jest mnie osobiście bardzo bliski.
Czyli lubisz chińską kulturę, to w którym aspekcie?
Oczywiście bardzo. No to, że lubię chińską kulturę, myślę, że najbardziej świadczy o tym, lubię to mało powiedziane, lubię i jestem nią zafascynowany. Myślę, że to najlepiej widać w tym, że decydowaliśmy z żoną o posłaniu dziecka do chińskiej szkoły. Że cieszymy się z tego, że on może, mówię to o moim synu, ma okazję dowiedzieć się tak wiele o Chinach z chińskiej szkoły, czego my nie bylibyśmy w stanie go nauczyć, bo po prostu wielu rzeczy nie wiemy. Także przy okazji i my się wiele uczymy o Chinach od niego.
Masz jakieś ulubione chińskie powiedzenie czy wierszy?
Krótka odpowiedź jest tak. Także już od tego 2002-2003 roku jestem między innymi czytelnikiem poezji z dynastii Tang. I mam wiele swoich ulubionych wierszy. Bardzo lubię poezję tutaj Li Bai albo Tao Yuanming. Przede wszystkim ich dwóch bym tutaj wyróżnił.
Słyszałem, że dobrze znasz kaligrafię, tak? Robisz.
Ojejku, zapomniałem zabrać moją kaligrafię.
A jutro się da zabrać, czy nie? To już stracone na zawsze?
Bo mówiąc o dzieci, że wiem, że twoja żona jest znana psychologiem, która ma dużo doświadczenia na wychowanie dzieci, ma swoje wykład różnych. Jaka jest wasza filozofia na wychowanie dzieci?
Nasza filozofia wychowania dziecka przede wszystkim opiera się na sprawczości i na podmiotowości dziecka. To znaczy chcemy, żeby to on sam, mamy synka, żeby to on sam decydował o jak W jak największym zakresie o tym, co robi, co go interesuje, czym będzie się zajmował. A drugi aspekt, który bym wymienił, to jest wielokulturowość. Moja żona pochodzi z Indonezji. No, ja oczywiście jestem Polakiem. Nasz synek urodził się w Stanach Zjednoczonych, teraz mieszkamy w Chinach i to jest też bardzo ważny element dla nas wychowania naszego syna, żeby wszystkie kultury, które splatają się w naszej rodzinie, żeby były równo i wyrażone, wyważone, żeby miały równy wpływ na życie naszej rodziny. No i też staramy się, żeby zupełnie myślał o sobie, że jest jednocześnie Polakiem, Indonezyjczykiem, Amerykaninem. No i żeby tutaj mieszkając w Chinach, żeby wkładał jak najlepszy wkład w kontakty między Chinami a światem zewnętrznym. 就来一个墨菲，就正常的墨菲。Parę słów o tej kawie. To jest kawa o smaku jaśminowym. Takiej kawy w Polsce nie ma, przynajmniej nie słyszałem. Może jest, a ja nie wiem. 谢谢，谢谢。拜拜，再见。
Według mojej obserwacji tutaj żyjesz już zupełnie jak normalny Chińczykiem. <laughs> I jak, jeśli przedstawić twoje polskiemu przyjacielowi, jaka jest największa różnica w życiu między Zachodem i w Chinach, według twojej obserwacji?
Ja myślę, tak powiem po części jako prywatny obywatel, jako cywil, ale po części też powiem jako naukowiec, że może największą różnicą niesamowity nacisk, jaki kładą Chińczycy, w szczególności rodzice, jaki przykładają do nauki. Więc to, że od zawsze w Chinach, od wielu set lat funkcjonuje taki zamysł, że poprzez naukę osiągamy największy sukces życiowy, to ma wielusetletnią historię tutaj w Chinach, ale on się przekłada na codzienne decyzje wielu dziesiątków, może nawet setek milionów ludzi w Chinach, którzy przykładają olbrzymią wagę do nauki i też darzą bardzo wielkim prestiżem nauczycieli ogólnie, a w szczególności nauczycieli akademickich, takich jak ja. Także muszę się pochwalić tym i też podziękować swoim chińskim gospodarzom za to, że pracując tutaj jako naukowiec, badacz na uniwersytecie, szczególnie na Uniwersytecie Tsinghua, który jest najbardziej znamienitym uniwersytetem w Chinach, muszę powiedzieć, że cieszę się bardzo wysokim prestiżem tutaj ze względu na swoją pracę, że to jest coś zupełnie wyjątkowego i co wyróżnia Chiny od Zachodu.
Co często robić w wolnym czasie w Pekinie?
Moim ulubionym zajęciem po pracy są góry. Wszystko, co związane z górami, a więc zwykłe chodzenie po górach, wspinaczka, jazda na nartach, też wyprawy rowerowe w górskim terenie. To są wszystko moje ulubione zajęcia, które uprawiam i sam, i z synem, i z żoną również.